29 marca 2002 roku Namco wydało naszą ulubioną bijatykę na przenośną konsolę Game Boy Advance, czyli Tekken Advance. Ja, jako fan, chciałbym Wam zaprezentować, jak właśnie ów gra wygląda. Także zobaczmy, jak właśnie dana gra się prezentuje na tą konsolę. Yo! Witam Was już w grze Tekken Advance. To musiało powstać. Co jak co, ale to musiało też powstać na przenośne konsole. Także ja jako wielki fan chciałbym Wam zaprezentować właśnie, jak dany tytuł wygląda. Tutaj co prawda już macie delikatny pogląd, jak to właśnie wygląda, ale no to nas mało interesuje. Przejdźmy przede wszystkim do głównego menu. Zobaczymy sobie, jak właśnie prezentuje się, no co gra po prostu nam oferuje, tak? Co ciekawe, też mieliśmy pokazany licznik, jak często używamy postaci, w sensie kto jest najczęściej używany. To też było w starszych Tekkenach. Ok, Arcade, podstawa, versus Battle, jasne, to jest też podstawa. Time Attack, Survival, jasne. Tag Battle, to jest dosyć ciekawy tryb. Ok, troszeczkę widzę inspiracji Tekkenem Tag Tournament. Practice, opcje. Dobrze, wybierzmy sobie oczywiście Arcade'a. Uuu, wow. Także tak prezentuje się paletka postaci, jasne. W ogóle czas, jaki mamy do wyboru postaci. Kurde. Okej, Xiaoyu, Yoshimitsu, Nina, Law, jasne, Ganja, który w ogóle, co ciekawe, w poprzedniczkach był dodatkową postacią, w sensie trzeba było go odblokować. Dalej Hwoarang, Paul, King, no i oczywiście Jin, którym sobie zagramy. A co? Ok, więc tak prezentuje się rozgrywka. Powiem wam, że kurczę, dosyć to jest płynne jak na taką pikselozę, ale jest to dosyć płynne. Wiadomo, nie możemy wymagać dużo. Pamiętajcie, że to jest na Game Boya, na przenośną konsolkę taką, więc no całkiem spoko to wygląda. Zobaczymy właśnie takie kluczowe ruchy Jina, czy on posiada. Warto właśnie wspomnieć, że tutaj używamy trzech klawiszy do wyprowadzania ataków, czyli A, B, I bodajże, kurczę, nie pamiętam teraz, jak przycisk odpowiadający za rzut się nazywał, ale no mniejsza, no wiecie, o co chodzi. Dobra. Broniacek, lecimy. No wiadomo, Hell Sweep. Okej. Okej. O ty kurde dziadzie, o, sidestepy mamy, można robić głębie. To jest ciekawe. Ojej, bo tutaj Jack mnie obala, to jest drugi stage, więc no nie wypadałoby. Ono wiadomo, kankany też muszą być, tak? No ale no trzeba tutaj jakiegoś kurde zasadzić. Dobra, kankany, jasne, to działa. Unbloczek, dobra, jest unblock Jina, firmóweczka jego. Ruch nie do zablokowania, jasne. Próbuję tutaj używać notacji tekkenowej, czyli wiecie, przód, przód, trójkąt, a raczej powinienem powiedzieć FF2 czy coś takiego, ale no nieważne, dobra. W ogóle, o ty kurde, nie dosyć, że w Tekkenie 3 już się, czy w sumie w późniejszych też nacierpiałem, jak właśnie sobie Xiaoyu, o ty kurde, unbloczka, nieładnie. <laughs> Wracając do tego, co mówiłem, Xiaoyu ma takie obroty i to dosyć jest denerwujące. Ale no nie ma takiego kurde bicia. Trochę postu brakuje, wiecie. Po replayu, kiedy postać robiła pozę, wiecie, jakieś tam miała swoją wstawkę, troszeczkę tego brakuje, wiecie, no możemy po prostu kopać leżącego przeciwnika, ale no chyba nie o to w tym chodzi. W ogóle czy tu jakieś juggle będą funkcjonowały? Zaraz to sprawdzimy. Nina Williams. Okej. Widzę, że plansze są żywcem dosłownie skopiowane z Tekkena Tag Tournament pierwszego. Ale no nieważne. Okej, rzucik. Jak to nie trafił? To ten WS2 nic nie zrobił kompletnie. O, tu teraz widzę, że te dwie jej łapki też nic nie zrobiło mi. Okej. Dziwny czasami odczuwam taki zasięg co po niektórych ruchów. 1, 1, 2, jasne. Typowy punish, jeżeli chodzi o Mishimów. Punish, czyli wiecie, ukaranie za wykonanie, no jest firmóweczka. Ukaranie oczywiście za wykonanie jakiegoś ruchu. No i przód, przód trójkąt FF2, jasne. 1-1, koleżanko.
Okej, można też doskoczyć, spoko. W sensie, wiecie, z pozycji leżącej takiego susła do przodu dać. To jest spoko. Najgorsze jest to, że <laughs> te ruchy co po niektóre są pozmieniane i czasami ciężko wyczuć, gdzie możesz kucnąć, a gdzie nie. O, Kinguś, dzień dobry. No jasne, no to jest ruch kluczowy dla Kinga, kurde, najwięksi spamerzy przecież to robią, nie? <laughs> Okej. Jakie obrażenia, ja pierdyk, o kurde. Jeszcze mnie kopie, kurde. Wygrał rundę jeszcze. To za te pewnie pozy, które mówiłem. <laughs> No soundtrack na razie co prawda mnie nie powala, no ale no dużo nie można wymagać. O, udało się kucnąć. Świetnie. No jasne, wszystkie trzy. Ujujuj, tu trzeba uważać. Wszystkie trzy, żem łyknął jak pelikan. Rzucik. I FF2, tak jest. Barek Kinga oczywiście. Nie, nie no, całkiem... No okej, jest to odwzorowane, nie? Nie, nie, nie można tutaj serio naprawdę narzekać. Nie wiem dlaczego, ale później sobie jeszcze to sprawdzę. Wow, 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 nie dać się... Dobra, weszło. Kurde, dosłownie piksel życia został. <laughs> Co mam na myśli? Czy tutaj rzuty są nie do zablokowania, nie do zerwania? Czy jak to? W ogóle ten soundtrack, co leci, jest bardzo dobrze odwzorowany, także szanuję. Okej, dosyć dziwaczna animacja, w sensie wiecie, no nie jestem do niej przyzwyczajony, może jakbym więcej pograł. O, jest ten dymek Yoshimitsu, spoko. Co prawda go nie wypuścił, ale no wiecie, o co chodzi.
UF444, czyli ten taki klasyczny kręciołek Jina. O właśnie o tym mówię. Góra przód i 4 albo 5 razy kółko wystarczy wcisnąć. No w tym wypadku akurat nie kółko. <laughs> A dziwne, bo akurat te kopnięcie takie pierwsze wchodzi i drugie chyba też powinno wejść. Przynajmniej tak było w tych Tekkenach na konsole nieprzenośne. <laughs> Deadfist, okej, dobra. Paul i jego Deadfisty, spoko. W ogóle jaki zasięg to, w sensie jak nas wyrzuca. Masakra. Okej, dobra. Wydawało mi się, że trzymałem strzałkę do tyłu, żeby blokować, ale coś nie pykło. Okej, wybiteczka. Sam pamiętam, że w tego Tekkena dosyć dawno temu grałem. Kurczę, jeszcze w podstawówce. W szóstej albo w piątej klasie, jak dobrze pamiętam. Miałem takiego znajomego, który co chwilę jakieś nowe gierki właśnie... O, świetnie, jeszcze mnie pokonał. <laughs> Który właśnie co chwilę jakieś gierki ściągał i tak dalej. Aha, wracamy do wyboru postaci. Spoko, spoko. W klasycznych Tekkenach co prawda trzeba to ustawić w opcjach sobie. Taka ciekawostka. No ale wracamy do tego, co chciałem powiedzieć. Miałem takiego znajomego, który co chwilę praktycznie ściągał jakieś gierki. I jak miał dostęp do emulatora właśnie Game Boya, no to co chwilę jakieś nowe tytuły od niego miałem i jednym z nich był właśnie Tekken. Tam troszeczkę sobie w tego Tekkena powciskałem. No ale nie ma co wspominać. Nie ma tu pitu pitu, tylko trzeba się bić. Dobra, sprawdźmy właśnie te rzuty. Naprawdę, ja mam wrażenie, że tego nie idzie zerwać. Więc jeżeli tak, to to jest całkiem OP ścierwo. Okej, low. No wiadomo, plansza Staga. Całkiem spoko odwzorowana. Wiadomo, tam w tle jeszcze postacie były. Ci minisi trenujący. Ian Bloczek, cudownie. No musiałem, musiałem, musiałem.
O, ciekawy jestem, czy jak Law właśnie nie to salto robił, ale to drugie takie, co upada na ziemię, to gdybym bliżej do niego podszedł, to czy jakoś by mnie dziabnął, bo akurat... Jasne, świetnie, perfekt, bo akurat jeżeli chodzi o to salto drugie, czyli tak co bardziej tymi kopytami wywija, no to jest taka możliwość właśnie, że kiedy jesteśmy dość blisko, a nie dostaliśmy jednak tym saltem, tylko Law upada jakoś tymi nogami nas uderza, to no trafia nas dosłownie, no. 1, 1, 2, tak jest. O ty kurde dziadzie, będziesz mi tu sidestepował, nie wolno. Zastanawiam się właśnie, czy tutaj jest jakiś punishment, czy coś takiego, nie? Kurczę, trzeba byłoby to przejrzeć. Okej! Heihachi. Heihachiego nie było akurat do wyboru w rosterze postaci. Spoko. Plansza, wiadomo, odwzorowana z taga. Całkiem okej. Ta świątynia zrobiona jest, spoko. No widzę, że ma... O, jest. Przód trójkąt, FF2, jasne. O, to jest też klasyczny ruch Heihachiego. No, Hellsweepy, jasne. Rzut, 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 bo to mnie uratuje. <laughs> Pamiętajcie, że tutaj macie dwa przyciski odpowiedzialne za ciosy, jeden za rzut, więc no tutaj twórcy musieli troszeczkę <laughs> kombinować, tak? O, czy ty chciałeś robić jakiegoś unblocka? No na pewno ja chciałem, ale coś mi nie pykło. Cyk, dobra. Nie trafiłeś, to ja ci oddaję. Aha, i to tyle. Kurde, szczerze mówiąc, mogliby dać jakiś, nie wiem, chociażby jakiś tekst nawet z rozpikselowanym zdjęciem. Coś, co mówi co nieco o postaci. Ale tak... No tutaj delikatny minusik ode mnie. Ale gierka w sumie taka, tak jak mówiłem, no ona jest na przenośne konsole i to w sumie moje, że tak powiem, pierwsze konsole, bo przynajmniej moją pierwszą przenośną konsolą właśnie był Game Boy, Game Boy Advance, tak? Kurde, to robiło kiedyś furorę. No ale no dobra, ej, no tak prezentuje się właśnie Tekken Advance na GBA. Ciekawy tytuł. A wy, co o nim myślicie? Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Ja byłem Nero. Dzięki za oglądanie. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich materiałów, bo Tekken więcej wydał podobnych gier, także dajcie znać też. No, <laughs> z mojej strony to było na tyle. Ja byłem Nero. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć i yo!